Patrzymy na portal telewizjarepublika.pl i tam dowiadujemy się, że potwierdzają się informacje, jakoby po pierwsze generał brygady Krzysztof Klimka, szef Biura Ochrony Rządu, podał się do dymisji, a i najnowsza informacja jest taka, że pani minister Teresa Piotrowska tą dymisję przyjęła. Zatem pytanie brzmi, kto obejmie jego obowiązki i czy to dobrze, że na kilka dni przed oddaniem ministerstwa, przed oddaniem resortów takie zmiany kadrowe się odbywają. O to pytam znawcę służb specjalnych Witold Gadowski z Krakowa. Halo?
Witam, dzień dobry.
Czołem, redaktorze. No to cóż możemy powiedzieć o tym elemencie zmian w polskich służbach specjalnych?
To już jest <clears throat> kadzidło świecące umarłemu. Czy ten rząd będzie coś zmieniał, czy nie zmieniał, to nie ma żadnego znaczenia. Nadchodzi nowy rząd i mam nadzieję nowe myślenie o służbach specjalnych. Służby specjalne nie mogą być gangami służącymi władzy po to, aby tą władzę utrzymywać i szukać haków na opozycję. A tym w istocie były polskie służby specjalne do teraz i są właściwie. I jeżeli teraz za takie działania nie odpowiedzą konkretne osoby, jeżeli nie pokażemy skali patologii, jaka przez 8 lat narosła w polskich służbach specjalnych z jednej strony, a z drugiej strony skali nieprofesjonalizmu, słabości, lekceważenia własnych obowiązków, no to niestety lepszych służb nie będziemy mieli. Tak więc bilans zamknięcia musi zostać ogłoszony, powinien zostać ogłoszony i powinien zostać wdrożony radykalny program przebudowy polskich służb tak, aby chroniły nas one przed nowymi zagrożeniami, jakie niesie XXI wiek, a więc przede wszystkim przed terroryzmem, przed inwigilacją gospodarczą, przed zagrożeniem dla osób, które dla państwa są istotne, a nie są w tej chwili dostatecznie chronione, chociażby tak jak prezydent naszego kraju. No to są najważniejsze zadania, jakie stoją przed naszymi służbami. No i wreszcie 2016 rok już za pasem. Największa międzynarodowa impreza, jaka odbędzie się w Polsce, Światowe Dni Młodzieży. Cel kalifatu, cel państwa islamskiego. Będą chcieli zaatakować. I ogromne zadanie przed naszymi służbami.
Redaktorze, skąd pan wie, że będą chcieli zaatakować?
Już wiele miesięcy temu w wydawanym przez siebie piśmie Dawik pisali o tym, że ich celem jest po pierwsze oczywiście zdobycie Rzymu i ścinanie głów na placu Świętego Piotra, dokładnie tak to było sformułowane, a po drugie, że chcą zabić papieża jako antychrysta. Znaczy nawet nie antychrysta, jako po prostu Belzebuba, bo to nie jest antychryst, to jest nasze określenie. Jako diabła, Iblisa.
bo tak się nazywa w islamie diabeł, jako anioła Iblisa, który mąci ludziom w głowie i uprawia politeizm, dlatego że muzułmanie zarzucają nam, że jesteśmy politeistami. To wszystko było już wiele miesięcy temu napisane expressis verbis w piśmie Dabik, wydawanym przez Instytut Al-Furqan, Instytut Propagandy Państwa Islamskiego, pana Bagdadiego. Więc chociażby po tym musimy mieć służby specjalne, które są w stanie sprawnie zabezpieczyć bezpieczeństwo 2 milionów pielgrzymów, no i samego papieża, który wszyscy będą w Krakowie.
To dużo większe wyzwanie niż wszystkie poprzednie pielgrzymki papieskie do ojczyzny, potem kolejnych papieży Benedykta XVI czy teraz Franciszka?
Tak, to jest dużo większe wyzwanie, bo mamy do czynienia z największą organizacją terrorystyczną w dziejach. ISIS, Państwo Islamskie, kierowane przez al-Baghdadiego i ideologów z partii Hizb ut-Tahrir, to największa organizacja terrorystyczna w dziejach, dysponująca największym budżetem i największą armią terrorystów, także siecią samotnych wilków na całym świecie. Jesteśmy w rzeczywistości cyfrowej, w której akcje samotnych wilków odpalane są drogą elektroniczną. Komunikacja następuje poprzez internet, więc naprawdę to są ogromne zagrożenia i do tych ogromnych zagrożeń nie są przygotowane służby, które zajmowały się tym, czym zajmuje się policja polityczna w kraju totalitarnym. My musimy wreszcie skończyć z PRL-em, czyli odtotalizować nasze służby. Nasze służby.
Czyli co? Tak jak powiedział wczoraj w Wolnych Głosach po południu Cezary Gmyz, opcja zerowa jest konieczna?
Opcja zerowa na wysokich stanowiskach jest konieczna. Opcja usunięcia kliki Wolność i Pokój, która weszła do naszych służb w roku 90 i do dziś z nich nie wyszła, a dziś pełni najwyższe stanowiska. Dość powiedzieć, że klika VIP z Krakowa w tej chwili jest na szczytach wszystkich czterech służb.
To proszę, panie redaktorze, przybliżyć widzom, cóż to było wolność i pokój, bo na pierwszych stronach gazet nie spotykamy tego pojęcia, spotykamy za to niektóre nazwiska, które rzeczywiście tam były.
Wolność i Pokój była ruchem opozycyjnym, anarchistycznym ze swojego założenia, skupionym wokół rzekomego bohatera Ottona Schimka, takiego niemieckiego żołnierza, który ponoć odmówił walki, zabijania niewinnych. Jest wiele poszlak wskazujących na to, że Departament Trzeci miał bardzo wielki udział przy powstawaniu tego ruchu. I ludzie z tego anarchistycznego ruchu opozycyjnego Wolność i Pokój w 90 roku weszli do służb, a wcześniej, jak mówią pogłoski, które warto sprawdzić, byli już szkoleni.
Z tego
To by sugerowało, że służby same sobie wybrały nadzorców z opozycji.
to jest taka śmiała teoria, na którą oczywiście nie mam dowodów, więc nie mogę tego głosić odpowiedzialnie, ale chcę powiedzieć, że tylko z krakowskiego ruchu Wolność i Pokój wywodzą się pan Brochwicz, pan Sienkiewicz, pan Hunia, obecny szef Agencji Wywiadu, pan Szczur-Sadowski, który jest szarą eminencją ABW, pan Nóżka, pan Tarnowski Mieczysław. No, ja mogę całą listę wymieniać wysokich oficerów i dowódców służb specjalnych, którzy wywodzą się tylko z krakowskiego ruchu Wolność i Pokój. Ale z innych oddziałów ruchu Wolność i Pokój też przyszła do specsłużb duża ilość ludzi. No, trochę to dziwne, prawda, że z anarchistycznego ruchu, anarchizującego ruchu naraz następuje tak powszechny zaciąg do służb specjalnych, że z żadnych innych opcji opozycji nie było zaciągu do służb, tylko akurat z ruchu Wolność i Pokój.
No, takie rzeczy widziała już nawet carska ochrana. Ale a propos, mówiliśmy o zagrożeniu z państwa islamskiego, ale wszakże mamy także już w przyszłym roku szczyt Paktu Północnoatlantyckiego w Warszawie. Mamy także naszych starych przyjaciół wrogów.
No tak, i tutaj mamy rozłożone kompletnie wojskowe służby, bo służba wywiadu wojskowego i służba kontrwywiadu wojskowego no właśnie popisały się tym, że numery polskich oficerów wyciekły do Rosji i mogą być tam rozszyfrowywane, używane i tak dalej. To jest kompromitacja. I znowu szefem służby kontrwywiadu wojskowego jest generał brygady Piotr Pytel. Skąd? Z Krakowa. I tak mogę mnożyć ten krakowski desant dalej, prawda? Piotr Pytel wcześniej podejrzany był o nieformalne kontakty z oficerami GRU. Więc wszystkich tych...
Nie, przepraszam, redaktorze, ja czegoś nie rozumiem. Znaczy, mamy szefa kontrwywiadu, który był podejrzewany o to, że pracował dla drugiej strony. Przecież to...
Nie, tak daleko nie chodźmy. Zarzucano mu nieformalne kontakty z oficerami GRU. No to trochę mniej niż zarzut, który sformułował pan redaktor, więc...
Ja pytam po prostu, bo to się w głowie nie mieści.
No tak, ale to są powszechnie znane zarzuty, które w prasie gościły. A teraz ten człowiek jest szefem służby kontrwywiadu wojskowego i został mianowany na stopień generała brygady przez Bronisława Komorowskiego, na którego ostatnio znowu wychodzą jakieś ciekawe historie Przy zeznaniach świadka w procesie Wojciecha Sumlińskiego, świadka, którego zresztą znam, pana Winiarskiego.
No to wywołał pan, bo jako jedyna stacja pokazywaliśmy te zeznania w całości, transmitowaliśmy je, dostępne są na naszej stronie internetowej. To pytanie w takim razie kończące naszą rozmowę, skoro wywołał pan pana Winiarskiego, to cóż to za postać, bo internet wrze, czytając komentarze choćby na naszym portalu, zastanawiając się, skąd ogrodnik miał tak wysoko postawione kontakty.
Szef placówki DA w Warszawie, Charles Tomaszewski, którego bardzo dobrze znam, wyjeżdżając z Warszawy powiedział mi dwa bardzo znamienne zdania. Pierwsze brzmiało: wyjeżdżam stąd, likwidujemy tutaj placówkę, ponieważ nie ma szczelności. Wszystko, co przekazujemy polskim służbom, natychmiast wycieka do przestępców, takich jak Wiktor But, Monzer Alcazar czy Ricardo Fancini. Bo tych ludzi ścigał, zresztą z wielkim powodzeniem, Charles Tomaszewski, który teraz zresztą awansował w Stanach Zjednoczonych. To było pierwsze zdanie. Bardzo złe i znamienne. Wyjeżdżamy, bo Warszawa nie jest szczelna. I drugie zdanie. Trzymaj się z daleka od pana Winiarskiego. On się z nami kontaktował, nie jest wiarygodny. Tak? To są dwa zdania, które przekazał mi Charles Tomaszewski. Ja oczywiście kontaktowałem się z Winiarskim, nie pomnił tych ostrzeżeń i w pewnym momencie pan Winiarski posłużył się notatką, którą sporządziłem, wypisując sobie zarzuty wobec pewnej firmy. On tą notatkę ode mnie wziął, bo spotkałem się z nim, wziął ode mnie tą notatkę. Ja wiedząc, że ma różne znajomości w służbach, poprosiłem go, że jeżeli już ma tą notatkę jako podstawę do pewnych zarzutów, to żeby u swoich ludzi sprawdził, czy te zarzuty są prawdziwe. Bo to jakby potraktowałem jako kolejne, niezbyt pewne, ale kolejne źródło. Miałem potwierdzenia już z kilku innych bardzo pewnych i wiarygodnych źródeł tych zarzutów, ale chciałem jeszcze użyć do tego Winiarskiego. I co? Winiarski zgłosił się do szefowej tej firmy, usiłując, jak wynika z dokumentów, które potem się ukazały, usiłując wymóc na niej jakiś kontrakt i pokazując moją notatkę, mówiąc, że jest w stanie udaremnić publikację dziennikarską. Oczywiście ja o tym nie byłem powiadomiony, dowiedziałem się o tym dużo później, wpadłem w dużą wściekłość, no ale już nie byłem w stanie jakby wyhamować tych działań. No to pokazuje oblicze tego człowieka. Bardzo ostrożnie uważajmy na to, co on mówi.
Dziękuję serdecznie. Witold Gadowski, Kraków. Do zobaczenia.